Wszyscy chcemy żyć w czystym środowisku. Niska emisja nam w tym nie pomaga. Stąd nasze działania już od wielu lat w Radlinie pomagające mieszkańcom przy wymianie źródeł ogrzewania swoich domów. W 2017 roku uchwałą Sejmiku podjęta została decyzja o tym, żeby wymieniać najstarsze źródła kopciuchów tak zwanych. Stąd Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska uruchomił program Czyste Powietrze. Trudno było naszym mieszkańcom jeździć do Katowic i zasięgać informacji, pozyskiwać pieniądze na te inwestycje. Stąd od września ubiegłego roku uruchomiliśmy taki punkt, który pomaga mieszkańcom Radlina w uruchomieniu swoich działań na rzecz poprawy swoich instalacji w domach jednorodzinnych. Stąd zapraszam wszystkich w poniedziałki, wtorki i czwartki do urzędu, do budynku C. Nasza pracownica pomoże Państwu przy wypisywaniu wniosku, przy wysłaniu tego wniosku, bo przecież wiemy, że nie wszyscy korzystają z internetu. Taką pomoc udzieli również przy rozliczaniu tego wniosku. Zapraszam wszystkich Państwa, którzy jeszcze chcą skorzystać z tej formy dofinansowania.